No, zamachami terrorystycznymi to nie, bo kiedyś oglądałem na internecie Araba, który, jakaś tam figura arabska, która, który powiedział, że wszystko jest okej. Polska, Polska jest okej. Zobaczcie, mówi, dlaczego w Polsce nie ma e, zamachów bombowych? Bo jest wszystko okej. <laughs> Jest wszystko okej, to nie grożą nam zamachy. Wszystko jest okej. Przecież to widać od razu. Wtedy były wyprawy krzyżowe, a teraz widać od razu, że to jest kolejna krucjata na Europę. I, i tyle. No, dawniej to było proste, bo wzięli miecze i, i zakończyli kruc-, krucjatę. A dzisiaj, dzisiaj świat, świat ma palca w dupie, jest, jest politycznie poprawny i tyle. No. I taka krucjata. No to jest krucjata. No. Przyjeżdżają po to, żeby nas, żeby zniszczyć Europę. No.